Witam Was na kanale MaiGra, Maciej z tej strony. Takie inne, inne nagranie niż zwykle tutaj prowadzę. E, postanowiłem nakręcić, żeby Wam pokazać, co tutaj w ogóle robię dzisiaj. Bo przyszedł do mnie mały towar z hurtowni. Nie ma tego wiele, bo tak naprawdę wydaje mi się, że brałem resztki, a są to, już Wam pokazuję, te boksy biedronkowe. Powiem Wam, że to, jaka jest w nich wartość, to jest, moim zdaniem to jest masakra teraz. W każdym takim boksie, że Wam pokazuję. Ach, Boże. Nie, w każdym takim boksie mamy oczywiście, wiadomo, kartę promocyjną, biedroneczkę, nie? Bardzo fajna, miła karta. Tu ją odłóżmy. Tu kod. Ktoś skorzysta. Oczywiście duża karta. To niech na stosik trafi. No i paczki. Paczki są tutaj naprawdę dobre, bo mamy dwa razy Vivid Voltage, raz Darkness Ablaze i raz Burning Shadow. Jak to czasami bywa, znaczy czasami, zwykle, niezwykle w takich boksach, no przy, przynajmniej jedna paczka to biały kod. Co oznacza, że jakieś fajne trafienie powinniśmy mieć. Teoretycznie, bo w praktyce wiadomo jak jest. A odłożę to gdzieś tu. No i może sobie zaraz otworzymy. Ale ogólnie patrząc na to, co się dzieje z Vivid Voltage, to takie boksy są naprawdę, naprawdę niedoceniane. Zwłaszcza, że one bardzo długo potrafią leżeć w sklepach. Bo nam się wydaje, że za te osiemdziesiąt złotych, chociaż widzę już powoli tendencję, że sklepy podnoszą ceny do dziewięćdziesięciu złotych. Macie premierę, chyba Alakazam Box tak miał. Ja sam w Alakazam Boxa nie wchodziłem, bo właśnie nie podobały mi się te kolejne paczki, bo mieliśmy w Alakazam Boxie dwa Vividy, ale tu był chyba Guardian Rising? I jeszcze coś takiego, co mnie niespecjalnie przekonywało. Tutaj jak jest Burning Shadow, te trzy. Te trzy robią robotę, czwarta paczka to jest dosłownie gratis. A i tak Darkness Ablaze schodzi jak... No schodzi jak ciepłe bułeczki. No i powiem wam, że No, że, że jest wartość w tych, w tych boksach niedocenianych. Z tego względu pewnie sklepy podnoszą cenę o te dziesięć złotych lub trochę więcej. I myślę, że na tą tendencję musimy się przygotować, że tak faktycznie będzie. Bo obecnie na przykład ta karta, nie? Ten Orbeetle, myślę, że spokojnie za piątaka by poszedł. No, nie jest droga karta, ale koło jednego euro, pięć sześć złotych myślę luz. Dwie te paczki Vivida. Obecnie widzę nawet po pięć i pół, po sześć euro. Czyli to już jest dwadzieścia parę złotych za paczkę, czyli już tutaj mamy czterdzieści parę złotych, z tym mamy pięćdziesiąt złotych. No i Darkness Ablaze i Burning Shadow musiałyby zejść po piętnaście złotych oczko. Darkness Ablaze pewnie spoko, ale Burning Shadow będzie jedną z tych, będzie jednym z tych zestawów, który będzie szedł do góry właśnie ze względu na Charizarda. <clears throat> To też jest ciekawe. O Burning Shadow nie ma tak złej e, opinii jak o Champions Path, ale prawdę mówiąc w Burning Shadow dość podobnie jak e, w Champions Path. Mamy Charizarda, mamy złote energie, które są fajnie, ale tak reszta tych kart, no dla graczy jest na pewno ten e, lider Team Skull Guzma, o Guzma, Guzma Full Art jest, jest ekstra kartą, to na pewno. A jak już mówimy o full artach, tutaj mam kilka full artów takich wygrzebałem ze swojej kolekcji, kupiłem je dawno temu za jakieś drobne, tam powiedzmy dziesięć złotych. A nie wiem, czy słyszeliście, ale w Ameryce zaczyna się jakieś tam waifu, waifu bubble, czy jak oni to nazywają. Czyli karty właśnie z postaciami kobiecymi. Waifu material, materiał na żonę, ładna kobieta, więc od razu karta idzie do góry. Powiedzmy, było to jeszcze zrozumiałe z Lily, było to zrozumiałe z... Um, jak ona tam miała w Sword Shield. No, ta emo dziewczynka. No bo to są takie postaci, które celowo miały być y, urocze i śliczne, żeby Japończycy mogli sobie kupować. No i Japończycy oczywiście podbijają bardzo, bardzo ceny tych paczek, tych kart, przepraszam. Natomiast w Europie i w Ameryce to było raczej niespotykane. Natomiast teraz ja tą kartę chyba za dwie dychy kupowałem. dwadzieścia polskich złotych. Widziałem po czterdzieści dolarów na eBayu. To, że taki wybuch ceny się pojawił, to oczywiście może zgasnąć momentalnie z dnia na dzień. Aczkolwiek wątpię, żeby ta karta już była tańsza niż kiedyś. I się tego obawiam. Zwłaszcza jak różni youtuberzy robią materiały <laughs> właśnie na temat tego, że te full arty idą do góry i w ogóle full art trenerzy to jest, to jest przyszłość. Średnio mi się to podoba, no ale cóż zrobić. A wracając do tego, no to może sobie otwórzmy czteropak taki jeden. A, bo czemu by nie? Wiecie, że ja lubię otwierać, ciężko mi jest się powstrzymać. Więc może otwórzmy to, co otwieramy od samego początku. Ko- kod wam chyba dałem. A tu jeszcze leży losowy Inkay. osiem złotych za niego dałem, więc proszę was.
A na tym polega moc zestawu Hidden Fates, że taki Inkay jest takim gruntem, podstawą, żeby było coś dobrego. Bo jeżeli byśmy mieli tylko Charizarda w Hidden Fates, a reszta kart byłaby podobna jak w podstawowym Hidden Fates, to byłoby jeszcze gorzej niż w Champions Path. Dobra, co tu mamy? Hippowdon jest naszym reverse rare'em, Melmetal, nic ciekawego. Niech idzie tu. Teraz sobie otwórzmy Burning Shadow. O, też zielony kod. Standard, jeśli chodzi o Burning Shadow. Kirlia Reverse Mudsdale. Nic ciekawego. No to co? Vivid Voltage. Nasze paczki po dwadzieścia złotych. Jak nic nie trafimy, to się zdenerwuję. Ale myślę, że trafimy. U, biały kot. Kodzik. Raz, dwa, trzy, cztery. Pod takim kątem jeszcze nigdy nie nagrywałem. A say play. Bla, bla, bla. Bla. Bla, bla. Duraludon i chyba tylko <laughs> holo. Ale lipa, to słaby. Jeżeli to ma być biały kod na tego boksa, no to, to może faktycznie nie warto otwierać. Może lepiej trzymać i odsprzedawać dalej. Zielony kot. Ło, ale lipna nam się kombinacja trafiła. No niestety. A, kod wam chyba nie pokazałem kodu. Szkoda, wszystko leci na bulk. Widzicie, zmusiliście mnie do złego box openingu. No. W sumie tyle, co chciałem wam pokazać. Że otwieram sobie te kubki, rozpakowuję biedry i to pewnie wystawiam na sklep. Jeśli mówi, jeżeli mówię o sklepie, to mówię o Cardmarkecie, bo na Allegro to tam nie chce mi się za bardzo. Dodatek Allegro jest taki upierdliwy w niektórych tematach, że mi się aż nie chce o tym gadać. No i to tyle. Dobra, dzięki. Długo było. Cześć.